Opowiadam tu historię profesora Rydygiera. Rzeczywiście Rydygier był jednym z najwybitniejszych polskich chirurgów. On był tym, który przeprowadził pierwszą operację na otwartym żołądku. W dawnych czasach, wtedy to było chałupnictwo, dzisiaj się ma, wiecie, jakie urządzenia. Wtedy. On, kiedy doszło do walki o Lwów, od razu się wstawił na Politechnice i tam szpitalik prowizoryczny założyli i on tam leczył tych chłopców. Tamował krew, no, operacje przeprowadzał i dostał za to generała. Był generałem później, wyróżniono go, honorowego, ale dostał mundur generalski. I co się stało? Ja tu piszę o jego historię ostatnich lat. Mianowicie on w młodości był marzeniem jego, był biednym chłopcem, urodził się w Chełmie na Pomorzu, chciał mieć szpital i ożenił się ze starszą od siebie 20 lat kobietą, bogatą, która mu to ufundowała. I w Chełmie powstał szpital dużej klasy w małym prowincjalnym Chełmie. I on zyskał taką sławę, kiedy był konkurs na profesora na Wydziale Lekarskim na Uniwersytecie Jagiellońskim, to on go wygrał, a później na Lwowskim. I zrobił karierę światową, europejską. U schyłku życia często się zdarza, że przychodzi taka fala nostalgii. I Rydygier postanowił wrócić do Chełmna. Już był po 70, powiedział, to ja likwiduję cały swój interes we Lwowie, w klinice, ja wracam sobie do Chełmna. Tym bardziej, że jego żona zginęła w obronie Lwowa przypadkowym pociskiem. Miała 90 lat wtedy. Przypadkowo zginęła. On mówi, to już się zamknął czas i ja wracam. I kiedy zdecydował się sprzedać, to był czas hiperinflacji. On, trochę w chmurach, trochę uczony, poszedł do notariusza, sprzedał te swoje dwa budynki we Lwowie i wszystko to spieniężył. A tu w ciągu kilku dni następuje załamanie się waluty w straszliwy sposób. To się w Grecji dzieje. Absolutnie pamiętacie, to strasznie tam jest ta, że nagle ta marka polska staje się, no, że jak Polska powstała, to $1 to było 9 marek polskich. A w 1924 roku 1 dolar to było 6,5 miliona marek polskich. A on akurat w tym momencie to wszystko posprzedawał i nagle patrzy, ma worek papieru. Więc opisuje, ubrał się, proszę Państwa, w mundur generalski, wziął wszystkie swoje dyplomy, przyszedł do notariusza. Ordery se pozapinał i mówi, panie notariuszu, ja chciałbym, żeby pan, ja tu pieniądze przyniosłem, Chciałbym po prostu ja, no, chcę odzyskać te swoje dwie kamienice we Lwowie i to jest mój majątek. Notariusz mówi, panie profesorze, ja tego nie mogę zrobić. To jest notarialny zapis, to jest niewykonalne. Jak to niewykonalne? No widzi pan, no ja jestem profesorem, generałem, mam zasługi. No niech pan zrozumie, że ja... <laughs> To ten mówi, niestety, nie może pan. Rydygier się tak tym przejął, że dostał zawału i u tego notariusza umarł.